Pyszne było.
Naprawdę? Mam nadzieję, że wam też smakowało.
Mm, świetny z ciebie kucharz.
Jak chcesz, to mogę cię nauczyć gotować kilka potraw. Może dokładki, Ewa?
Nie, dziękuję.
Ja chcę.
Proszę bardzo.
Jak sprzedamy dom i będziemy bogaci, to będziemy mieli własnego kucharza. Czego rżysz? Przecież taka kamienica kosztuje kupę forsy.
A o jakiej kamienicy mówicie?
On mówi o domu, w którym mieszkamy. Kiedyś należał do mojego ojca.
A.
Mam nadzieję, że ją kiedyś odzyskamy.
No, skoro ją sprzedajecie, to chyba już ją odzyskaliście.
Jak to?
Słyszałem, że pewien bank kupuje tę kamienicę. Nawet miałem ci o tym powiedzieć, ale zupełnie wyleciało mi z głowy.
Nie rozumiem, o jakim domu mówisz?
No o tym, w którym mieszkacie. O tej kamienicy na Kościuszki. Skoro kupują bank, musi być zreprywatyzowana.
Jak to? Co ty mówisz?
Widziałem pewne dokumenty całkiem przypadkiem w kancelarii, gdzie mam swoje wtyki. Banki teraz inwestują w nieruchomości i właśnie jeden bank kupuje tę kamienicę.
Od kogo?
Od Zdrojewskiego.
A jakim cudem? Przecież on nie ma żadnych praw.
Nie wiem, na pewno ma, musiał je odkupić od kogoś.
To niemożliwe. Zawsze się mówiło o takiej ewentualności, ale ojciec jest wciąż chory i jest za słaby, żeby się tym zająć.
No, ojciec mówił, że może pomóc, ale dziadek zawsze się wtedy na niego wściekał.
Hmm.
To prawda.
Być może on coś wie.
Tak, tak, to ja ją sprzedałem na wyraźne polecenie twojego ojca. To jest chyba jasne, nie?
Ale dlaczego on mi o tym nic nie powiedział?
A nie wiem, nie wiem, być może, być może już nie zdążył.
A ty? Dlaczego ty nic nie mówiłeś?
Ja myślałem, że ojciec ci powiedział. No wiesz, on, z tego co pamiętam, to chciał jakoś te pieniądze zainwestować, ale... No może ciebie wcale nie miał w planie.
Co za bzdura. Jak ty sobie to wyobrażasz? Że co, że ojciec sprzedał coś, co należy do nas wszystkich i nic nie mówi?
Nie, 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 jak Boga kocham! Czego ty ode mnie chcesz, kobieto? Zrobiłem mu grzeczność, załatwiłem kupca i a ty masz jakieś dzikie pretensje. Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem tego. O co ci chodzi, no?
Krótko. Za ile ojciec sprzedał tę kamienicę?
Sto tysięcy.
Sto tysięcy.
Nie no, do, dolarów oczywiście, nie?
Tylko sto tysięcy?
Posłuchaj mnie, ja sprzedawałem kota w worku, tylko potencjalne prawo do nieruchomości, a nie sam dom. Więcej nie dało się wyciągnąć. Zresztą odradzałem mu, prosiłem, tłumaczyłem. Niech tata zaczeka. A nie, jak podjął decyzję o sprzedaży, to co miałem robić? Sprzedałem, nie?
Gdzie są te pieniądze?
Czy ja nie mam pojęcia, skąd ja mogę wiedzieć? Myślałem, że, że ci powiedział, ale przecież, przecież macie przede mną cały czas jakieś tajemnice, to ja się nie wtrącam.
Od kiedy ty się nie wtrącasz?
Dobrze, jeżeli chcesz, to ci powiem.
Sam ojciec prosił mnie, żebym zachował tajemnicę w tej sprawie. Przecież ja pytałem go nawet dwukrotnie, może, może ci powiedzieć? Nie, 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 to ja sam ją poinformuję w odpowiednim czasie. No to co miałem robić, no? Jak tak chciał, w porządku.
Chodźmy do niego. Chcę go sama o to zapytać. W twojej obecności.
Proszę bardzo. Pytaj.
Tato, chciałam o coś zapytać. Słyszysz mnie? Tato, zleciłeś Bogdanowi sprzedaż praw do kamienicy, czy tak? O co chodzi? O, odpowiedz, jeśli mnie rozumiesz. Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, on nie wie.
Jak to nie wiesz? Jak mam to rozumieć?
Nie, nie pam, nie pamięta, nie, on nie pamięta, nie pamięta.
Nie pamię... Nie pamiętasz? Nie pamiętasz, co zrobiłeś tak... z taką sumą pieniędzy?
No i masz odpowiedź. On nawet nie pamięta, co zrobił z taką kupą forsy.
Ewa, co się stało?
Ojciec sprzedał prawa do kamienicy.
Co ty mówisz? Kiedy?
Problem w tym, że on nie pamięta, co się stało w ciągu ostatnich paru miesięcy. On nawet sobie nie może przypomnieć, co zrobił z tymi pieniędzmi.
Mówisz poważnie?
Tak, to niewiarygodne, ale to prawda.
Hm. Czy Kazimierz sam sprzedał te prawa?
Nie no, Bogdan to zrobił w jego imieniu.
A, więc to Bogdan.
Słuchaj, no tak się zdenerwowałam. Proszę cię, powiedz mi, że to nic takiego się nie stało.
Oczywiście. Nie denerwuj się, wszystko się wyjaśni. Nie przejmuj się.
Łatwo ci mówić.
Wiesz, coś mi przyszło do głowy. Byłam dzisiaj przed południem u Kazimierza. Wezwał mnie, żeby mi powiedzieć o testamencie.
W testamencie?
Tak. Co w tym dziwnego, że napisał testament? Ma przecież w końcu swoje lata.
To prawda. Co, co, co ci powiedział?
Napisał, że testament jest w bocznej szafce biurka, zamkniętej na kluczyk, który trzyma w szufladzie w pudełku ze starymi monetami. Powiedział mi to tak na wszelki wypadek. Nie sądzisz, że w tym testamencie może być coś o sprzedaży kamienicy i tych pieniądzach?
Być może. Ty wiesz, ja przyniosę ten testament. To otworzymy go razem z tatą. A myślisz, że on się zgodzi?
Może to wróci mu pamięć?
Skąd się dowiedziała?
Nie wiem, widocznie są jakieś przecieki w banku. Ona tam pracowała. Na szczęście stary nic nie pamięta.
A jak sobie przypomni.
Nie przypomnij sobie.
A skąd ta pewność?
Musisz jakoś wyprowadzić pielęgniarkę z domu. To nie powinno być trudne.
Ja? Dlaczego ja?
Bo coś mi się zdaje, że jakoś się przyzwyczaiłaś do tych swoich pięćdziesięciu tysięcy. Jeżeli chcesz je zachować, to zrobisz to, co mówię.
Niedawno zasnął.
Myślałam, że jesteś na niego obrażona.
Nawet nie wiesz, jak cierpi, kiedy nie bierze. No, podczas gdy ja sobie zajadałam u Adama, on tu się zwijał z bólu. Teraz jest już trochę lepiej, ale... A tak właściwie to po co przyszłaś?
A muszę czegoś poszukać w biurku u dziadka. Nie widziałaś gdzieś pudełka z monetami?
Tata już go szukał, ale nie ma go.
Tata? Szukał pudełka?
Owszem, i był wściekły, bo go nie znalazł. Teraz ty po to przyszłaś. Moglibyście się porozumiewać od czasu do czasu.
A może chodziło mu o klucz od biurka?
Nie wiem nic o żadnym kluczu. Szukał tylko cennych monet, bo chciał je sprzedać.
Madziu, w przedpokoju jest gdzieś skrzynka z narzędziami. Wiesz, dziadek wszystko lubił naprawiać sam. Przynieś mi śrubokręt.
Chcesz się włamać?
Muszę coś tutaj znaleźć, to ważne.
Proszę. No i co? Znalazłaś?
Wygląda na to, że nie.
No to zrób to. Zrób to tak, jak mówiłem, dobrze? No.
Panie prezesie, przyszła pani Werner.
Dzień dobry, pani Ewo.
Dzień dobry.
Cieszę się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie zajmę panu dużo czasu, obiecuję.
Czas spędzony z panią to dla mnie przyjemność.
Dziękuję.
Yy, napije się pani?
Odrobinę whisky, ale tak troszeczkę.
Pięćdziesięcioletnia. Czym mogę służyć?
Czy to prawda, że sprzedaje pan naszą kamienicę?
No. Mówię pani, gdyby ona nie była moja, nie sprzedawałbym.
Ale o ile wiem, kupił pan te prawa od mojego ojca, czy tak?
Jakżeby inaczej?
To nie on podpisał umowę.
Nie. Pełnomocnikiem był pani mąż, mecenas Werner.
A czy mogłam ją zobaczyć?
Przykro mi, ale obawiam się, że, że chyba nie wie pani. Umowa to sprawa poufna.
Właściwie nie chodzi mi tak o umowę. Chciałabym zobaczyć pełnomocnictwo.
A, jeżeli o to chodzi, to nie ma problemu. Już chwileczkę. Pani Wando, proszę przynieść dokumenty kamienicy Kamieńskich. Zaraz będą. O. Mhm. Proszę. Oto pełnomocnictwo podpisane o tu. O.
Czy coś nie w porządku?
Nie. <clears throat> Wszystko jest w porządku. Mój ojciec po wylewie jeszcze nie odzyskał całkowicie pamięci. Ale to jest rodzinny problem.
Współczuję. Życzę pani ojcu szybkiego powrotu do zdrowia.
Dziękuję.
Bardzo proszę. I ukłony dla małżonka.
Do widzenia.
Do widzenia.
Panie mecenasie, przyszedł prezes Zdrojewski.
Zdrojewski? No dobra, proszę go. No witam, panie Zbyszku. Bardzo proszę, niech pan siada. Czym mogę służyć?
Niech pan powstrzyma żonę w jej zapędach w dochodzeniu do prawdy.
Zaraz, ale nie rozumiem, o co chodzi.
Pańska żona była u mnie i zażądała, abym jej pokazał odpis pełnomocnictwa, jakie pański teść panu udzielił. To szlak. Niczego nie odkryła, ale lepiej by było, gdyby przestała się tym interesować. Radzę panu, żeby pan ją do tego nakłonił.
Porozmawiam z nią.
Widzi pan, ja już mam dosyć tej sprawy. Nie chciałbym o niej zapomnieć. Każdy interes ma swój początek i koniec, nie może się wlec w nieskończoność.
Ja rozumiem.
Chyba nie do końca. Jak pan mógł dopuścić do sytuacji, w której pańska żona prowadzi przeciwko panu śledztwo?
Postaram się, żeby... Postaram się, żeby więcej nie zajmowała się tą sprawą.
Mam nadzieję, że to panu się uda. Nie muszę panu chyba przypominać, że w razie wpadki ja stracę dobre imię, ale pan będzie skończony. Skończony, rozumie pan? Pański teść stanowczo za długo choruje. Radzę się pośpieszyć. Nie chciałbym już więcej słyszeć o tej sprawie. Moja cierpliwość się kończy.
Pytałam się ojca, dlaczego sprzedał tę kamienicę. A on napisał, że nie pamięta. No cóż, ja liczyłam, że uda nam się ją odzyskać, że może będą jakieś pieniądze dla dzieci.
Wiesz co, jednego tylko nie rozumiem. Dlaczego oni zataili przed tobą całą tę transakcję?
Nie wiem. Ja nie wiem, co ojciec zrobił z tak dużą sumą pieniędzy. Jego konto jest prawie puste, przecież niełatwo wydać sto tysięcy dolarów.
Sto tysięcy?
Chcesz powiedzieć, że twój ojciec sprzedał tę kamienicę za jedyne sto tysięcy?
Nie kamienicę, tylko prawa do kamienicy, a to jest różnica.
Już to żadna różnica. Ta kamienica była warta jakieś, no nie wiem, kilka milionów.
To nie ma żadnego znaczenia.
Właśnie, że ma. Twój ojciec był doskonałym prawnikiem i nie mógł zrobić takiego głupstwa.
Niepotrzebnie zaczęłam ten temat, nie rozmawiajmy już o tym.
Ale dlaczego?
A co, chcesz ją kupić? To jest kamienica mojego ojca i zrobił z nią co chciał.
Ale dorosły człowiek nie mógł zrobić tak idiotycznej transakcji. To trzeba jakoś sprawdzić.
Wiesz co? Ty masz jakiś dziwny sposób wtrącania się do cudzych spraw. Skończmy ten temat, proszę cię.
Masz rację. Robię się coraz bardziej zaborczy. Przepraszam. No, nie powinienem się wtrącać.
Ahmed już wyczyszczony. Byłam niemiła.
Co? Ideały są podobno nudne.
Nie, nie, nie. Posłuchaj, co oni tu piszą. Krzyż G, emeryt. Zatrudniony w kiosku. Przeciwnik regulacji urodzin. Od czterech lat przedziurawiał prezerwatywy, które sprzedawał.
Co?
Nie rozumiem.
A co tu jest do rozumienia? No, staruszek chciał przyczynić się do zwiększenia populacji. No. I można powiedzieć, że dość długo mu się to udawało. Bardzo to ciekawe.
Bardzo dobrze. Na większym kontakcie. Skróć troszeczkę wodze. Tak jest. A teraz spróbuj wprowadzić go w kurs i trochę po angielsku. Co? No. Bardzo ładnie. Troszeczkę niżej, nie tak wysoko.
Proszę bardzo.
Ja chciałam takie urządzenie. No, znaczy chciałam sprawdzić, czy jestem w ciąży.
Mamy testy polskie albo angielskie.
Wszystko jedno, byle jakiś dobry.
Różnią się tylko ceną. Polskie kosztuje dwanaście złotych.
Niech będzie.
Dziękuję. Dzień dobry. Co?
Adam, proszę, to jest... To zbyt niebezpieczne, Adam!
No wyobraź sobie, ciebie nie pytała, mnie nie pytała, tylko od razu poleciała do tego Zdrojewskiego oglądać pełnomocnictwa.
Cicha woda brzegi rwie. Cwana się ostatnio zrobiła.
A to jest wpływ tego pajaca, ja go wykończę, żyć mu się odechce, nie tylko romansów. Kazimierz musi umrzeć. Ja nie mam innego wyjścia.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Naprawdę? Uwielbiam niespodzianki.
Piosenkę.
Żartujesz?
Nie. Wiesz, bardzo często tęsknię do ciebie i jednego razu napisałem wiersz. A teraz ułożyłem melodię i tak powstała piosenka. Chcesz posłuchać?
No pewnie.
Boże, nie pamiętam melodii, ale wiesz co? Mam nut. Specjalnie dla ciebie. Pomożesz mi? Ale nie będziesz się śmiała.
Obiecuję.
Wiem, że ja, kiedy jestem blisko ciebie, czuję tak, jakby się nie liczył świat. Chcę, byś ty zawsze była blisko mnie, żeby nic nie liczyło się oprócz nas. Wiem.
Halo? Już proszę. Jacek. Tak? Tak. No staram się. Dobrze. Dobrze, zaraz będę. No, na razie.
Co jest?
Jacek jest głodny, bez forsy. Muszę mu jakoś pomóc. Słuchaj, Kamila, pożycz mi trochę pieniędzy. Ja mu zawiozę, no, no bo on nie może nic nie jeść.
Ty go lepiej wyrzuć z mieszkania. Po co to cackać się ze ćpunem?
On jest chory, nie rozumie ciocia tego. Ktoś musi mu pomagać.
Tylko dlaczego akurat ty? On przecież ma jakąś rodzinę, nie?
Widocznie kiepską.
Mm.
Albo już postawili na nim krzyżyk. Trudno się zresztą dziwić. Ja tam nie mam żadnego współczucia dla tych wszystkich zboczeńców. Ćpunów, pedałów, satanistów i innych. Obozy pracy bym pozakładała i zaraz by te wszystkie głupoty im z głowy wyleciały.
Jak ciocia może tak mówić? Jak tak w ogóle można wszystkich do jednego worka? To przerażające. Obozy pracy, tak, za Stalina zrobiłaby ciocia karierę.
Ty się mną i Stalinem nie przejmuj. Tylko zastanów się nad swoim własnym życiem. Z tej twojej opieki nad narkomanem nic dobrego nie wyniknie. Wspomnisz moje słowa.
Dobra, ile chcesz?
Zaraz! Zaraz. Jak jest taki bardzo głodny, to daj mu jeść. Jest rosół.
Może ma ciocia rację?
Masz talent.
No, nie wiedziałaś o tym? Ja mam wiele talentów. Szkoda tylko, że wszystkie takie malutkie.
O, nie narzekaj, nie narzekaj.
No tak. Lepiej mieć malutkie niż żadne.
Gdybyś był stary, brzydki, chory, biedny i też bym cię kochała.
Tak? No to po co ja się tak staram?
Czy ty nie rozumiesz, że krzywdzisz nie tylko siebie, ale ją też? Mało, że zostawiła szkołę dla ciebie, to jeszcze teraz, zamiast się uczyć, opiekuje się tobą jak jakimś kaleką. Stary, czego ty w ogóle od niej chcesz?
Niczego. Ja naprawdę niczego od nikogo nie potrzebuję. Może oprócz jednego. Świętego spokoju.
Przestań się zgrywać. Zachowujesz się jak idiota. Chciałbym wiedzieć, czy przynajmniej zależy ci na niej.
W jakim sensie?
Czy ją kochasz?
Stuknij się.
A ja tak, i nie mam zamiaru patrzeć, jak taki palant jak ty marnuje jej życie. Przestań się śmiać!
Stary, odwal się, o co ci biega?
Nie wiesz, o co mi biega? Chodzi mi o ciebie, o mnie i o Magdę. Jeszcze do ciebie nie dotarło, czy już w ogóle nie kapujesz? Stoisz na krawędzi, stary. Magdę też chcesz pociągnąć za sobą? Po co? Cholera. Przecież my byliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Imponowałeś mi.
Ciekawe czy.
Wszystkim. Ale nie przejmuj się, to już jest przeszłość. Teraz mogę ci już tylko współczuć.
Wiesz co? Zjeżdżaj!
Byłeś dla mnie gość. Naprawdę, chciałbym, żeby tak dalej było. Ale ty wolisz być małym, słabym, wykorzystującym wszystkich wokół siebie skurwysynem.
Czego ty tak naprawdę chcesz?
Zostaw Magdę w spokoju. Idź na detoks, lecz się. Gadałem ze starym. On naprawdę może ci załatwić miejsce w Monarze. To jest dla ciebie jedyna szansa. Sam wiesz.
Mam gdzieś twojego starego i jego znajomości. Jak będę chciał, to sam pójdę się leczyć.
Idioto. Gdzie pójdziesz? Na miejsce w ośrodku trzeba czekać dwa lata. Myślisz, że jesteś jedynym ćpunem w tym kraju?
Na pewno nie. Masz?
Oczywiście, muszę tylko podgrzać.
Co to jest? Co to ma być?
Przyniosłam ci rosół i kurczaka. Byłeś głodny.
Rosół? W dupie mam twój rosół, rozumiesz? W dupie.
Chciałabym, żeby czas się zatrzymał.
Mogłam tutaj siedzieć z tobą całe życie.
Nie, zanudziłabyś się na śmierć.
Nie sądzę. Nie jestem specjalnie rozrywkowa.
A co z twoim rozwodem?
To pytanie a propos rozrywki? Mam dzisiaj spotkanie z mecenasem Orlińskim. To jest bardzo dobry adwokat. A w dodatku jest przyjacielem mojego ojca, więc...
Pójdę z tobą.
Nie masz.
No ale ja bardzo chcę. W końcu jestem mężczyzną twojego życia, czy nie?
Tak, panie doktorze, test wypadł pozytywnie.
Boże, Brooke jest w ciąży.
No tak, ale sam pan rozumie, że chciałabym mieć stuprocentową pewność. O siódmej? Doskonale, będę punktualnie. Dziękuję. Do widzenia, panie doktorze.